Kilka tysięcy młodych Żydów z całego świata oraz grupy polskiej młodzieży wzięło udział w dziewiętnastym Marszu Żywych na terenie byłego obozu Auschwitz. W tym roku był on poświęcony pamięci półtora miliona dzieci, które zginęły w Szoa. Przed rozpoczęciem marszu ambasador Izraela w Polsce Cwi Ravner powiedział, że będzie on także hołdem ku czci pary prezydenckiej i wszystkich ofiar tragicznej katastrofy lotniczej pod Katyniem. Na znak żałoby wiele flag izraelskich i polskich spowitych było kirem.
Pan Kaczyński i żona byli przyjaciółmi państwa Izraela i żydowskiego narodu. Będziemy dzisiaj tu maszerować w solidarności z całym polskim narodem.
Sophie Schwarz z Austrii przyjechała do Auschwitz, by upamiętnić ofiary Holokaustu.
Ich bin hier zum Gedenken erstens mal und zweitens, wir lernen in Geschichtsbüchern, wir hören darüber, aber ich finde, es bringt einem nicht wirklich was, es nur zu lesen, darüber zu sprechen.
Przyjechałam tu przede wszystkim, by upamiętniać ofiary. Wiele o tej historii czytaliśmy, dzisiaj jestem tu, by zobaczyć to wszystko na własne oczy, by móc sobie jakoś wyobrazić, co się tu wydarzyło.
Ich finde, man muss es selbst erleben, was, wie das damals war, um sich das vorstellen zu können, was da passiert ist.
Ważne jest, by to miejsce istniało dla tych, którzy żyli w tamtych czasach, ale tak, żebyśmy sami nie zapomnieli, co się wówczas tu działo. Wśród uczestników marszu znalazły się też tegoroczne maturzystki z zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Wągrowcu.
Jestem tegoroczną maturzystką. Zawsze chciałam tutaj przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda na żywo. Tak to tylko w telewizji to widziałam na zdjęciach. A ciekawiło mnie, jak to naprawdę tutaj wyglądało. Na pewno nasze pokolenie będzie się starało, żeby nie doszło już nigdy więcej do takiej sytuacji, żeby ludzie byli mordowani, głodzeni, wycieńczani pracą.
Główne uroczystości odbyły się na terenie byłego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz dwa Birkenau. Organizatorem marszu, będącego hołdem i upamiętnieniem ofiar Holokaustu, jest March of the Living International. Marsze Żywych odbywają się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Dotychczas wzięło w nich udział ponad sto dwadzieścia tysięcy osób.